Mówisz do podglądowego twoim dzisiejszym <laughs> zadaniem, a to, że jesteś wojskowy, tak sobie pomyślałem, że grochówka byłaby dobra wojskowa.
O kurde.
<laughs> Trudna?
Nie, no mi się wydaje, że nie jest trudna.
Słuchaj, namoczyłem ci tak. Tu masz suchy groch, jeżeli będziesz chciał na suchym. Jeżeli chcesz na całym moczonym lub łupanym moczonym. Tu masz kawałek surowej kości, wędzonki, włoszczyzna, jakieś ziemniaki. A co będziesz jeszcze potrzebował, to mi powiesz, to dostaniesz.
Damy radę.
Tu jest gar.
No, to pomysł będzie taki, mi się wydaje, najprostszy, że zwyczajnie. Najpierw chyba sobie...
Ty mi nie mów, co będziesz robił, bo ja ci nie podpowiem.
<laughs> Dobra, dobra.
<laughs>
Damy radę.
Nie, no. Tutaj masz noże, łyżki, co będziesz potrzebował.
Tylko pytanie.
Ja jestem z tej strony kamer, w razie czego pomagam.
Damy radę. Nie będzie to proste, bo nie gotowałem nigdy grochówki.
Nie?
Nie, naprawdę, szczerze.
No wojskowy i grochówki?
Nie, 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 nie. Gotowałem ostatnio po bretońsku. Się źle skończyło. Nie, bo wszyscy zjedli i potem, wiesz jak to po fasolce jest, nie?
To... No ale już jesteś, ja już widzę, już jesteś zestresowany. <laughs>
Zaczynamy.
Żółwik?
Żółwik. Jedziemy z koksem. Witam Was serdecznie. Z tej strony Kajetan. Na YouTubie jestem wartownikiem zresztą. Będziemy gotować <laughs> grochówkę, jak się dowiedziałem. Więc zaczynamy od podstaw. Na początku wydaje mi się, że warto by było jednak wsypać groch do garka i zalać wodą.
To wy w wojsku grochówki nie jecie?
Nie.
Nie. <laughs>
Nie ten czas już. Trochę minęło to. Się pozmieniało akurat. Teraz już nie ma typowo grochówki, więc rację, słuchaj.
A co jecie?
<laughs> Wlewamy to. Tylko właśnie, o, dobra.
Masz wodę?
Dziękuję. Damy troszkę tego grochu jeszcze. Tutaj mamy łuskanego. Dzisiaj będzie ciekawie. Ręce?
No widzę, dorzuciłeś też tego łuskanego.
Tak, dorzuciłem, oczywiście.
Przyniosłem ci trochę wody, bo to, wiesz, tej grochówki musi być, przecież do najmniejszych nie należymy.
Dziękuję. Trzeba. <laughs> Dziękuję, że zauważyłeś.
<laughs>
<laughs> Troszkę jeszcze.
Ja mówię o sobie.
No, ja też o sobie mówię. Dorzucimy teraz sobie do wywaru całą zieleninę. Ja bym pokroił to też tak w miarę drobno, żeby można było też zjeść, wiadomo, ja akurat lubię. Nie każdy lubi zielone, ja lubię. Dość często tego używam, nawet w rosole. Też kroję w drobną kostkę. Moi znajomi potem wybierają, jak jedzą u mnie, ale ja tam nie mam z tym problemu.
I teraz taka informacja, zresztą wszystkich informuję, bo jak tak ostro leci z nożem, w razie czego to tutaj masz plastry i tutaj masz plastry, a bandaże mam w tamtej szafce.
No mi się wydaje, że się nie zatnę, bo się nie zdarza mi zacinać raczej nożem, wiesz? W tym miejscu pierwszy raz.
<laughs>
Wiecie jak to jest.
Nie, oni nie wiedzą, oni dopiero się dowiedzą, jak tu przyjadą. <laughs>
<laughs> No jak przyjdziecie, to wam mówię, polecam Tomka przyjechać. Jak was zaprosić.
Ja zapraszam. Słuchaj, zgłosiło się ponad 500 osób.
Więc a raz w tygodniu jest odcinek.
No jest sporo ludzi. To Tomek będzie miał, przemiał.
<laughs> Kilka odcinków będzie na pewno tego. Słuchaj, i jeszcze jak już gotujesz, to taka moja podpowiedź. To masz surowe żeberko, dobrze byłoby wrzucić.
Aha.
Na początku.
<laughs>
<laughs> Żeby ten wywar był, wiesz, treściwy, nie?
No.
Uważaj na palce.
O.
O!
W zupełności wystarczą. Wrzucamy. O, elegancko. Ale nie powiem, że wbrew temu, że sam trochę nagrywam, to mimo wszystko lekki stresik jest. Też bardzo lubię często właśnie w rosole, co mało kto... Teraz pytanie, marchewkę dać całą, muszę pomyśleć. Nie, no też pokroję w kostkę. Ona się szybciej ugotuje chyba. Dobra, damy też w kostkę. Nie będziemy już też kombinować. Damy w kostkę. Albo takie mniejsze kawałki. A, nie będą mniejsze kawałki. Moda jest, widzę, drobniutka. Na szczęście Tomek zrobił coś dobrego, czyli obrał.
<laughs> Nie, no ja przygotowuję, słuchaj, takie składniki, żeby już tutaj, wiesz, niepotrzebnie czasu zajmować gościom, którzy tu przybywają tak licznie.
Bo
Osobiście mam dwa patenty na grochówkę. Tak jak ty mówisz, wrzucamy i to się wszystko memła gotuje, tak? A drugą robię taką pochlipaję.
zacznę taką.
Taką, wiesz, niby to kartoflanka z grochem. Ja to nazywam taką lekką grochówką, nie? Ale tu ma być po wojskowemu, więc
Musi być kit. Gęsta.
łyżka musi stać.
Daj.
<laughs>
<laughs> Będzie. Dobra.
No, mam nadzieję.
Dobrze. Dajemy troszkę soli jeszcze, bo trzeba o soli, wiadomo. Ja bym tak solę na razie nie przesadzał. Liść laurowy i ziele angielskie. A więc mamy liście laurowe. Wrzucimy sobie takich, no mi się wydaje, że można solidnie, bo są takie malutkie listki, więc nie ma z tym problemu. O, ziele angielskie. Ile tego rzucić? No. Pamiętajcie, w moim przypadku to jest improwizacja, bo ja bynajmniej, mówię, nie gotowałem nigdy grochówki.
<laughs> Pierwszy raz zawsze musi być.
Tomek, no ja jadąc do ciebie, tak myślałem, co możesz mi dać do zrobienia?
Dać, no.
I teraz takie pytanie. Mówię, kurczę, powiedziałem, że jestem wartownikiem na YouTubie, czyli pewnie wojsko. I ja myślałem, miałem dwie takie propozycje, które, nie wiem, pierwsza właśnie była grochówka, ale mówię, grochówka to tak się długo gotuje, to może coś innego, kurczę, nie wiem. Myślę, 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 co to jeszcze może być z wojskowych rzeczy? Nie, to grochówka.
Konserwa. <laughs>
Koncert! Tak! <laughs> Tutaj wrzuciliśmy włoszczyznę, wrzuciliśmy ziele angielskie, liść laurowy. Wrzucimy trochę pieprzu jeszcze. Mamy tutaj świeży pieprz, widzę, jeszcze nie roztarty.
Ale jeszcze go nie roztarłem, jak widzisz.
Nie, to dobrze, nie, wrzucimy trochę kulek normalnych.
No dobrze, tak.
Wiadomo, potem się da do smaku już normalnie. Roztarty. Sobie rozetrzemy część. Dobra, pieprz jest, ok. Trochę dosoliłem, więc wypadałoby teraz się wziąć za mięsiwo. Weźmiemy sobie, no wędzonki, no.
Chodzi ci o wędzonki.
Ale solidny, o Jezus, panie.
<laughs> Z wojska.
To widać, słuchajcie, czuć. Naprawdę, uwierzcie mi, że kurczę, ten zapach.
To ma być grochówka, a nie popierdółka.
Ale to co to twoje jest, to?
Nie moje, ale z dobrego źródła.
No to właśnie, no <laughs> to widać, że dobre źródło jest. Pokroimy sobie takie mniejsze kawałki. I teraz pytanie, czy dać... Dałbym kiełbasę? Dobra, nie. Kiełbasę zrobimy normalnie, klasycznie. Pokroję w takie krążki. I te krążki podsmażę. Tylko lekko właśnie, bo tego. I boczuś. Boczuś. Oa. Taki kawałek tam, nie większego nie trzeba. O. I teraz pytanie, ze skórą? Nie no, skórę trzeba będzie potem wyciąć. Próbuj.
Spokojnie, spokojnie.
Jestem bardzo spokojny.
Zachowuj się tak, jakbyś był u siebie na kanale. A link do kanału znajdziecie w opisie filmu.
<laughs> Dziękuję. No mnie na kanale.
Nie ma za co. Przyjechałeś, słuchaj, z tak daleka, no to...
Bo było warto.
No, zaraz zobaczymy. <laughs> Ja to ocenię. Czy było warto ciebie tu zaprosić, chłopie? <laughs>
Ja to już się boję jego oceny, kurde.
Nie, ja nie oceniam. Ja nie oceniam.
Oddaj mi fartucha. To zdejmę. <laughs>
Oceniają źli ludzie, a ja nie jestem zły.
Krytycy, jak to mówią.
Krytykanci.
Tylko wiecie, jak to z krytykami jest, nie? Większość krytyków, a szczególnie na przykład bynajmniej filmowych, to są ludzie, którzy tak naprawdę, których opinia później nie jest miarodajna, jeśli chodzi do filmów na przykład.
No nie, no, ale wiesz, to jest temat rzeka.
Temat rzeka, dokładnie.
No. Lepiej być dobrym dla ludzi i już. I tylko chwalić. Chwalmy ludzi, a będzie nam wszystkim lepiej.
Dokładnie. Z tego, co widziałem, to u Ciebie na kanale oczywiście, to wrzucamy boczek na zimną patelnię.
Mhm. Tak.
Takie obserwacje już poczyniłem.
Dlatego, że on się wtedy pomalutku wytapia.
Trochę tłuszczyku już się wytopiło, elegancko. I w tym momencie, już tak mi się wydaje, pamiętajcie, mi się wydaje.
<laughs> Ściemnia następny. <laughs> Wydaje mu się.
Wydaje mi się, że byłoby dobrze dorzucić kiełbaskę. I więc ja, nie pytając się tutaj Tomasza, czy mogę, to zrobię. A więc dorzucamy kiełbaskę. Dorzucamy kiełbaskę ładnie w plasterkach, duże plastry, więc boczek się zdąży chyba do nich spokojnie dopasować.
Uwielbiam to.
Bo jak na przykład, o kurde. I to jest ta czynność, którą nie ma u mnie w materiale jednym filmie, którą zrobiłem i pół zawartości poszło na trawnik.
Pomogę ci. <laughs> Słuchaj, jak to mówią, zdarza się.
<laughs>
Każdemu najlepszemu się zdarza.
Następny krok będzie cebulka. A więc teraz tak, bierzemy cebulkę. Ja to zrobię tak chałupniczo, czyli łapskiem. Szybko, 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 żeby to się nie przepalało, tylko trzeba zrobić to całe zebrać. Resztę zbiorę sobie już nożykiem. O. Normalny chłop, który można i pogadać, i do tańca, i do różańca, jak to mówią.
No, jeszcze nie tańczyliśmy, Kajetan, jeszcze nie tańczyliśmy.
Tym samym, co smażyliśmy, przerzucamy wszystko. O, elegancko. Ale powiem Ci, masz solidne garki i patelnie. Musimy teraz poczekać, a czuję, mieszając, że groch jeszcze jest taki, no dużo mu brakuje. To się musi pogotować, więc teraz moim zdaniem oczywiście, skromnym, choć się nie znam, zamkniemy ten garnek i damy mu czas. Bo naprawdę mówię Wam, ja lubię gotować, choć nie do końca umiem, ale nie lubię obierać ziemniaków. Można powiedzieć, że sam kroi, nie? Ja takich noży to nie mam. Zdejmę pokrywkę, bo jest gorąca. To nam się bardzo ładnie gotuje. O.
O, panie, jaka grochuwa.
Będzie kit.
Że hej.
Dobrze, taka ma być właśnie. Chciałeś gęstą, będziesz miał gęstą.
O kurna, ten groch to się rozgotował.
A tam będzie dobrze, bo jest mieszany.
<laughs> Muszę zobaczyć. O, panie.
Solidna musi być.
To już wygląda jak wojskowa. Zobaczcie.
Jest, jest. Najważniejsze jest to, że widać wkład.
No tak, no bez wkładu jak grochówka.
No właśnie, a wkład jest najważniejszy. Musi być dużo wkładu, ja tak uważam, zawsze. Jak gotuję po bretońsku na przykład, to ludzie się śmieją, że na kilo fasolki mam 1,5 kilo wkładu.
<laughs> Bogaty człowiek.
<laughs> O, no i kurczę, drodzy Państwo, jak to będzie niedobre, to ja nie wiem. Zamykam kanał.
To zależy jak przyprawisz.
No, spokojnie. To jeszcze nie jest koniec, bo jeszcze trzeba będzie przyprawić. Jest gęsta. Będzie dobrze.
Jest gęsta, bo się spieniła i to fest, tam się rozgotowało dobrze.
Musi być. Znaczy ja uważam, że powinno być. Nie wiem, że musi, bo ktoś potem powie, że nie musi. Ale ja uważam, że powinno być. Dobra. I teraz tak, ja bym to oczywiście tak dość solidnie popieprzył. Czy dopieprzył. O. Takim trochę drobniejszym damy. Teraz dajemy majeranek. Tutaj ja bym dał tak solidnie. Nie wiem, czy dla niego to będzie solidnie dla Tomka. Tak patrzę, obserwuję kątem oka, mistrz. Ech, tak kurde. Ale... Dobra. Mi się wydaje, choć oczywiście on mi nie podpowie, nie? Że będzie ok.
<laughs> Ja spróbuję. Przemieszaj to od spodu.
O, patrzcie. O kurczę, gęsto.
No, dlatego, żeby się tam nie przypaliło.
Mi się wydaje, Tomuś, że jeszcze...
Tobie się dużo wydaje, Kajetan. Tobie się dużo wydaje.
To dobrze. Że będzie można chyba zaraz, zaraz.
No, wygląda to nawet dobrze.
To nawet dobrze. <laughs> Nic nie mówi, to nie wiem, czy majeranku nie dorzucić. Nie, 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 nie będę dorzucał. Nie będę dorzucał, jest dobrze. Jest dobrze, nie, nie, tak, tak, tak. Pewno?
Jest dobrze?
Tak mi się wydaje, że jest dobrze.
Dobra. Jesteś pewny?
Pewny jestem tylko kilku rzeczy w swoim życiu, ale no, uważam, że jest dobrze.
<laughs> Ja się cieszę, że jesteś pewny, że jesteś pewniak.
Ale pięknie. Gęsta, gęsta. O. Troszkę jeszcze, troszkę. O. Z warzywkami będzie.
Chwila prawdy.
Próbujemy. Jeszcze gorące.
Nie no, gęsta jest zajebiście.
No.
No i jak, mistrzu, uważasz?
Nic by nie dodał więcej.
No widzisz.
A i na sól jest dobrze, i na pieprz jest dobrze. No.
No, a pieprzu czuć fajnie.
Czuć. Bo jest grubo roztarty.
Powiem wam tak. Grochówka pierwsza klasa. Gęsta, fajnie rozgotowana. No, łyżki nie będziemy tu wstawiać, bo
<laughs> Ale nie, naprawdę, powiem wam szczerze, teraz sobie jeszcze spróbuję kiełbaskę.
fajnie, że się ten łupany groch rozgotował, nie? Kajetan też prowadzi swój kanał na YouTubie. Link znajdziecie w opisie filmu. Kajetan, dziękuję Ci za dzisiaj i do zobaczenia w następną środę.
Cześć!